Hejka siemka, witam wszystkich. Środa, 3 stycznia, tak? Prosto z lasu, pierwsze sprzątanie w lesie. No, postanowiłem wybrać się do lasu. Jest to takie miejsce nieopodal ogródków działkowych. Troszeczkę od innej mańki, jak to mówią. To już sobie przychodzę. Ze mną są oczywiście, tutaj jest, nie wiem czy widać, nie widać, widać, o. Jest flamingowa torba. Są ciepłe, ciepłe rękawice. No i postanowiłem się przejść, zobaczyć co tutaj wokół ogródków działkowych, wokół tutaj właśnie piszczy, jak to wygląda. Oczywiście w trakcie odcinka też będzie wrzutka z losowania, z konkursu. Ja już wiem, kto wygrał, <laughs> ale w odcinku Wam to wrzucę. No i co, no idziemy sobie potropić, pochodzić, oby było jak najmniej śmieci. Dobrze, przełączę tą kamerę. Taki teren, drzewa powalone. Witam wszystkich serdecznie w nowym roku. I tu już co? Flamingowa się wyleguje. No nic, weźmiemy, wyprostujemy, będzie do puszkomatu. <laughs> Myślałem, że będzie tak spokojnie. Pierw tak przyrodniczo, że tak powiem. A to już tak to już to wygląda. Dobrze. No niestety. No i co? Nowy rok się zaczął. Lecimy z tematem. Także zobaczymy, co tu będzie. No tutaj jest to miejsce, tu też już często byłem. Tam jest to miejsce, gdzie kiedyś mam odcinek z tym, z magnesem, co tyle tej elektroniki, elektryki tego wyszło. No i na razie tam jest czysto, jest porządeczek. Tu postanowiłem się tak przejść, tak właśnie, o tak, na przełaj. I już jest butla, po czymś coś tu było kombinowane. Nic trafi do plastików. I tyle. Wkrótce właśnie planuję też wyjazd właśnie do puszkomatu i do butelkomatu, bo trochę się nazbierało już tych śmieci. I cały czas się zbiera różnych. No, takie miejsce. Tu też coś już przebija, widać, a to jakiś pieniek jest. No ale tu jest resztki czegoś. Tutaj foliok jakiś. No niestety, tak to wygląda w lesie. O, i tutaj już widać butle. Jedną, drugą, trzecią. Ha! Tu się chyba szybko zapełnię, patrzcie. Pełne żuczków. Tu po gorzole. Będzie koreczek do amelinium. No tutaj chyba zapełnię to. Słoik z czymś. Tutaj po szampanie. To w końcu po Sylwestrze jest, no ale to chyba nie ten Sylwester. Kolejna butla taka szampańska. Tutaj też butelka. Nic, no. Wylejemy to zaraz z tego słoika.
Tutaj jakaś butla. Czyżby zwrotna? No jest tak. Lipcówka. Pozdrawiamy przy tej okazji Lipcoków, Sylwana i ten, no i Kubę. Będzie 50 groszy do butelkomatu. Dobra, też kiełka też zbieramy. Tylko próżnimy. No, puste. No, samo szkło. Już będziemy brzdękać, brzęczyć w tym lesie. Dobrze, idziemy dalej. Że w torbie troszeczkę się nazbierało. Okoliczności przyrody są fajne, także poszukamy sobie jakichś okoliczności i będziemy pozdrawiać, tak? Pierwszą trzynastkę obecną na premierce czatu <laughs> filmu ze sprzątania lasu. Zawsze mieszam. Dobrze, lecimy z pozdrowieniami. No i tak, ja w tych pięknych okolicznościach przyrody chciałem pozdrowić pierwszą trzynastkę obecną na czacie filmiku ze sprzątania lasu. Jest lista od kanału 4 minuty. No i pozdrawiamy. Tak, pierwszy był Daniel Kastelik, a więc pozdrawiam gorąco Daniel. Drugi był Pociągowo, pozdro serdeczny Krzysztof. Trzeci był Wojtek Czystegiery, pozdro serdeczny Wojtek. Czwarty był Herixus, pozdro serdeczny Herixus. Piąty był Kamil Hansel, pozdro serdeczny Kamil. Szósty był Lechu 1982, pozdro serdeczny Lechu. Siódmy był Łukasz Święch, pozdro serdeczny Łukasz. Ósma była Ewa P. z Gdańska, pozdro serdecznie Ewa. Dziewiąta była Celinka, Celina Datkun, pozdro serdeczne Celinka, przy okazji pozdrowienia Lamirka. Dziesiąty był Osadnik z Odzysku, pozdro serdeczny Osadnik. 11. był Sandacz Trwa, pozdro serdeczny Sandacz Trwa. 12. był Siedzi w Miedzi, pozdro serdecznie Siedzi w Miedzi. I 13. był Marcin Kozieł. Pozdrawiam Cię serdecznie Marcin. Wielkie, wielkie dzięki dla Was za obecność na premierkach filmów ze sprzątania lasu. Zapewne z tej premierki też już mam trzynastkę spisaną. No i co? No idziemy dalej. No także ta frekwencja jest dość taka duża bardzo zawsze na tych filmach ze sprzątania lasu. Jest kubek. Był kubek z lodem. Takie kształty. Wychodzimy tu pomału do drogi, bo coś tutaj, coś tam widzę, bo w tych krzaczorach, albo źle widzę, obym źle widział. No, to jest takie jakieś zalewisko. A dobrze, przejdziemy sobie tam na tą drugą stronę. Po suchym. O. I tu jeszcze jest butla. Taka gorzoła. Była chlana. No i tak, wyszłem sobie na ścieżkę. Taka drobnica.
Nula, nula, ale co tutaj widać w tych krzokach? Masakra. Właśnie. Wiadro ze śmiećmi ktoś sobie przygotował. Tutaj ktoś śmieci sobie przygotował. No i wypieprzył do tutaj fosy do rowu. No myślę, że to może tą rzeką spłynie. Tu jest takie boczne wejście na działki. Po tych krzaczorach no też są, widzę, same prezenty i fanty. No co, zostawiamy to bez komentarza, nie? To nawet jak tak sobie tutaj patrzę, to to jest jakaś świeżynka chyba po Sylwestrze, tak? Patrzcie, zimne ognie. No było świętowane, nie? I wiaderko. No totalnie śmieci ktoś wypieprzył. Świeżo po imprezie, nie? No nic, no zbieramy to, no. Nie mogę tego tak zostawić. No tak to wygląda. Dobra, przeskoczę sobie jeszcze na drugą stronę. Jedna butla. Będzie kapselek dla pelikana. Pyk. Wszystko tu jest. Drzewo. Druga butla. No masakra, nie? Patrzcie. No trzeba to posprzątać. Tak to wygląda. Niestety. Brzydko. Co zrobić, żeby było dobrze było? W tej torbie chyba sobie zostawię szkło, bo tu mam chyba przewagę szkła. Tylko kilka tych plastików wywalę, bo tam tego nie było dużo. I no, do torby przerzucę szkło. O, tak będzie prościej. O, łatwiej będzie nieść. Tak to weźmiemy. No jeszcze to muszę. To trzeba wyciągnąć. O, ale już zjechałem. Ja cię solę. Dobrze, że mam dobre buty od Sanda trwa. Wszystko, woda niech się wyleje. Buty nie przemokły, ciepło w stópki jest, tak więc wielkie dzięki Jarku jeszcze raz. Właśnie do takich akcji, do takich misji. Tutaj chyba jakaś farba była. Jakoś to przeskoczyłem, to przerzucę. No. Dobra, szkło do szkła.
Wygląda lepiej, zaczyna padać deszcz. No niedobrze. Niedobrze. O, resztki balonika. Był Sylwester. Marzeń. Oj, oj, oj. Dobra, weźmiemy stamtąd jeszcze tą flamingówę. Po co przyda się? 15 groszy. Wkrótce idziemy do puszkomatu. No i co? Zaczyna padać deszcz. Dobrze, no idziemy dalej. No zbieramy te, chciałem powiedzieć, prezenty. No ale tak. Szybka akcja. Miało być tak pięknie i spokojnie. A jest jak jest. No woda się wylała. No wiaderko się przyda. Już kolejne wiaderko będzie. Patrzcie na różne złomy. A patrzę, przecież tu jest złomik. Już tego nie widziałem. A propos złomu. Pyk. Idziemy dalej. Kurczę, ile jeszcze po tych krzakach tu jest tego. No ja to widzę. Tu jeszcze flamingowa się topi w wodzie. Uratujemy ją. Widzicie? Może się uda. A może nie uda się. Zobaczymy, jak to będzie. Jakaś siatka. Kurczę. I tu śmieci pełno. No zaczyna padać deszcz. Uff. Nieprzyjemnie się robi. Niekorzystne warunki. Dobra, idziemy gdzieś. Może pod drzewa się uda przejść. No. Tak to wygląda. Dobra, zapraszam teraz na relację z losowania, z konkursu. Pierwszy konkurs, a patrzcie, ile tutaj śmieci. No ja się chyba z tym patrzcie, tam też są. O, brak mi słów. Dobra. Zapraszam na losowanie nagród z mojego ostatniego konkursu. Losowanie dzisiaj nagrałem o 10. Tak to było zgodnie z planem. Dobra, zapraszam do oględzin losowania.
No i tak, hejka, siemka, witam, witam. 3 stycznia, dochodzi godzina 10, czas na losowanie w konkursie konkursowym, że tak powiem, do wygrania talizman magnetyczny, stojak na telefon i ta lampa czołówka. No i co należało w filmiku tym właśnie, tym kolorowa zbiórka i konkurs. Pod tym filmikiem zostawić komentarz o treści Flaming Recykling. Poczekamy, aż wybije pełna godzina. Będziemy losować, zobaczymy, kto taki komentarz zostawił. Jest 10, nie ma na co czekać. Kopiujemy oczywiście link filmu.
I tutaj wklejamy. Wklejone. 6 plus 2 jest 8. No i 183 komentarze. No i co? Warunek był taki, że musi być komentarz o treści Flaming Recykling. Czyli losujemy osobę i zobaczymy, czy w komentarzu będzie treść Flaming Recykling, a więc 3, 4, 5, 6, start, lecimy, nie ma to tamto. Pyk, mamy. Wszystkiego najlepszego w nadchodzącym roku Flaming Recykling. Tak, zgadza się. Gołąbek, aha, Gołąbek Recykling. No i świetnie, super. Przejdźmy sobie tutaj jeszcze, nie wiem, to się potwierdzi. Na to konto, tak, Gołąb Recykling wygrał u mnie w konkursie, także gratuluję, wielkie dzięki. No i co, napisz do mnie na mojego maila flamingrecykling@o2.pl na miarę na paczkomat. Ja pakuję nagrody i wysyłam do Ciebie. Jeszcze raz Gołąbek gratuluję i zapraszam też wszystkich na kanał do Gołąbka. Wracamy do lasu.
No i tak, gratulacje, wielkie gratulacje dla Gołąb Recykling. Pozdrow serdeczny, Gołąbek. Cieszę się, że wygrałeś. Tak było tam na tym filmiku. Napisz do mnie na maila, na miarę na paczkomat. Pakuję nagrodę, wygrałem. Wygrałeś, gratuluję to Tobie bardzo. Oczywiście też polecam kanał Gołąb Recykling. Wpadajcie do Gołąbka, dużo demontaży. No i co, ja tutaj stanąłem na chwilę. Deszczyk przestał padać i tutaj końca nie widać. Kolejna tutaj lipcówka. Butelka zwrotna, będzie do butelkomatu. Cyk, cyk, może się jakoś spakuje. Tutaj coś jakiegoś. Odpływy jakieś były. I odpłynęły do lasu. Tu patrzcie, kolejny worek, strach się bać tam zajrzeć. Butla, butla, to też będzie do butelkomatu. No i tutaj worek ze śmiećmi. Masakra. Niewiele uszłem. Tam jeszcze jest sporo tematów. Czyli co? Akcja na Edka? Możliwe i tak. Pogoda się zmieni, pogoda się poprawi. Może jutro uda się przejechać. To jeszcze tu by się sprzątnęło. Zobaczcie, tam jakieś są styropiany, gąbki. No i tamte śmieci. Dobrze. No jest co robić. A to taki elegancki staw, nie? Przy ogródkach działkowych. Zadbane, wypielęgnowane. No nie wiem. Co ty myśleć? Tu jeszcze widzę butle. Tak to zbieram, zbieram, a czy się z tym pozbieram? To tego nie wiem. Tutaj jeszcze papierek, cukierka.
I tutaj papierek po fajkach i 15 groszy. No tych puszeczek się troszeczkę już nazbierało mi. Także będzie trzeba jechać z tym wszystkim z całym tym Majdanem. Dobra, butle tu. To i tak będzie trzeba wszystko posegregować. Dobra, zbieram te śmieci, bo sapie i dyszę. Udało to się wszystko jakoś spakować, skompresować. Troszeczkę mnie tu deszcz pogonił. <laughs> Taki ten odcinek chaotyczny, zresztą jak to sprzątanie, nigdy nie wiadomo, co nas w lesie spotka. Tam jeszcze coś chyba widzę dalej, ale z większością się nie zabiorę. Przy tej okazji chciałem też gorąco, tam zaś butelka, to mu już muszę wziąć, podziękować wspierającym kanał Flaming Recykling właśnie w sprzątaniu lasu. Nic bez rękawiczki, trudno. Jest to 13 osób. No i tak, mam tu też moją listę, no bo jak zawsze ja tu na to sprzątanie ze ściągami chodzę. I tak, wielkie, wielkie podziękowania dla wspierających, a więc dla Aknolog, Bocian Recykling, Krzychu z Landu, Siedzi w Miedzi, Celina Datkun, Pociągowo, Tomasz Kropek, Lolek, Sanda Szczwa, Michał Koba, Lechu 1982, Mariusz Pan i Daniel Kaselik. Wielkie, wielkie dzięki za wspieranie kanału Flaming Recykling właśnie w takich akcjach sprzątania lasu. No i co? No nie ma co tutaj gadać. Trzeba to zbierać. I tak zaczynamy nowy rok na kanale Flaming Recykling. Idę z tym do mojego Flaming Wagen. Potem na warsztat to posegregować, posortować. Co na śmieci, to na śmieci, co odzysku, to odzysku. No i tak się kręci. Dobra, zbieramy te menele, idziemy do samochodu. Już przy aucie. Trzeba to popakować wszystko. Pyk. Pyk. No. Budki trzeba przebrać. Jadę na warsztat to posegregować. No i co? Taki odcinek. Trochę sprzątania, albo dużo sprzątania. Wyniki losowania. Troszeczkę chaotycznie. Są lasy, są ogródki działkowe, są piękne okoliczności przyrody. No, tak to wygląda. Strach się bać zajrzeć w te krzaczory tam. No, masakra. Już to widać. <laughs> Dobra, nie będziemy tego komentować. Dobrze, no tak, taki typ odcinka. Standardowo, jak się podobało, zachęcam oczywiście do łapkowania, do komentowania, do subskrypcji. I trzymajcie się. Hejka, siemka. Pozdrawiam serdecznie. Do zaś.